No cześć, dzień dobry, witajcie ponownie na moim kanale. Ja mam na imię Marta i gadam tutaj o książkach, a dziś mam dla Was bookhaul z poznańskich targów książki i dosłownie kilka tytułów, które akurat do mnie dotarły, więc opowiem Wam o tych książkach tak bardzo pobieżnie, nie jest to film merytoryczny, nie znajdziecie tu mojej opinii, po prostu pokazuję książki, które gdzieś tam wzbogaciły moją biblioteczkę. Ja bardzo Was przepraszam za taką długą przerwę, bo jest to pierwszy film od dawna. Natomiast moje zdrowie ostatnio mocno płata mi figle i jak już troszkę doszłam do siebie, to jeszcze miałam problemy z głosem i w ogóle samo mówienie bardzo mnie męczyło, więc musiałabym robić przerwy co dosłownie kilka minut, więc takie nagrywanie nie miałoby sensu. Ale mam nadzieję, że już teraz uda mi się jakoś na bieżąco publikować tutaj dla Was treści. Ja przed samymi poznańskimi targami książki się pochorowałam znowu. Słuchajcie, od grudnia jestem co miesiąc praktycznie chora. Już mnie to strasznie frustruje, ale nie będę tutaj <laughs> wylewać gorzkich żali. W każdym razie udało mi się w porę w miarę zareagować i na te poznańskie targi książki dotrzeć. Było super i bardzo dziękuję od razu każdej osobie, która przyszła chociaż na chwilę zamienić kilka słów, zrobić sobie zdjęcie, pogadać, pochwalić się książkowymi zakupami. Dla mnie jest to zawsze niezwykle motywujące, także naprawdę jeszcze raz bardzo Wam wszystkim dziękuję. Jesteście fantastic. A teraz już przejdźmy do konkretów, czyli do tych książek, które zakupiłam. Jest ich tutaj całkiem sporo. Ja dostałam hajsik od mojego Adasia na Dzień Kobiet, więc mogłam sobie troszeczkę poszaleć i jeszcze stówkę w torebce znalazłam, czyli jakby taki, wiecie, girl math mówi, że te książki praktycznie są wszystkie za darmo. Część też dostałam, o wszystkim tutaj powiem. I mam tutaj tytuł, którego prawdopodobnie się nie spodziewacie. Teraz jest moment, przyjmuję zakłady, przyjmuję tutaj Wasze propozycje, możecie pisać w komentarzu, ja tę książkę zostawię gdzieś tam pod koniec, a Wy możecie zgadywać, co ja tutaj takiego widać, że dawno nie nagrywałam. Także teraz w komentarzu możecie zostawiać Wasze propozycje, co mogłam kupić takiego, co bardzo jakby nie pasuje do mojego gustu czytelniczego. Daję Wam chwilę, no i lecimy. Dobrze, słuchajcie, dwie pierwsze książki to jest właśnie ten prezent od Adasia, który dostałam sobie, sprawiłam w ramach Dnia Kobiet, czyli oczywiście no Czwarte Skrzydło. I'm in love. Przesłuchałam już pierwszy tom w audiobooku i wiedziałam, że będę chciała mieć wersję papierową, więc oto ona kosztowała 40 zł, regularna cena to jest 80, więc myślę, że naprawdę targowo mieli super ofertę. No i oczywiście Iron Flame, czyli kontynuacja. I to jest takie piękne, ale to jest takie piękne.
I to tak pięknie pachnie, w ogóle pani aż się ze mnie śmiała na stoisku i z mojej ekscytacji, ale myślę, że każdy z nas gdzieś to zna po części. Kiedy kupuje książkę, której tak bardzo pragnie i wiecie, ta ekscytacja wręcz sięga zenitu. Tak właśnie było z tym. Oliwka już zaczęła czytać Lulkultur i daje nam update'y dosłownie co 5 minut. I tam podobno bardzo dużo się dzieje i zresztą ta książka zostawia ludzi ze złamanym sercem, także nie wiem, czy jestem gotowa, ale jestem absolutnie zakochana właśnie w tym wydaniu. Dla mnie to jest jakiś masterpiece i ona regularnie 120 zł kosztuje, a na targach zapłaciłam 70. Romantazy, prawda? Ja i romantazy. Była fantastyka, później było cozy fantasy, a teraz jestem in my romantasy era i bawię się świetnie. Naprawdę to jest coś, czego potrzebowałam i w sumie trochę jestem w szoku, że aż tak bardzo mi się podobało i mam chęć na smoki. Ja zaczynam mieć obsesję na punkcie smoków i będę chciała w tym roku przeczytać bardzo dużo książek, <laughs> które gdzieś tam opowiadają właśnie o losach tych magicznych stworzeń. Mega się jaram, mega, mega się jaram. Nie wiem, co się ze mną dzieje. Romantasy. Nice. Dobrze, teraz pokażę Wam takie książki, które sama sobie kupiłam. Między innymi Głask. Jest to książka, którą w strefie ciszy bardzo polecała mi Mary, Mary w Krainie Książek. I strasznie mnie to zafascynowało. Tutaj jest jakiś taki motyw utopijny, jest to młodzieżówka, ja też nie do końca wiem. Wiem natomiast, że jest jakiś problem w ogóle z kontynuacją, ponieważ ten pierwszy tom tak słabo się sprzedawał, że drugi tom jest gotowy, ale jeszcze nie padła decyzja, czy go wydać, czy nie, na razie jest wstrzymany. I słuchajcie, cena też była super, bo kosztowała zaledwie 15 zł. No jestem mega ciekawa, naprawdę ona mnie tak rozbudziła moją ciekawość, opowiadając o tej książce, że wiedziałam, że będę musiała ją mieć, także pozdrawiam Cię, Mary, i dziękuję za polecajkę. Mam nadzieję, że bardzo mi się spodoba. Odwiedziłam również stanowisko ArtRage. Ja w ogóle miałam taką swoją listę zakupów, której chciałam się trzymać. Po części mi się to udało, jestem z siebie bardzo dumna. No i na stanowisko ArtRage udałam się po to, by dorwać Planetę Małp. Nie wiem. <clears throat> Po prostu zapragnęłam przeczytać Planetę Małp. Niestety tej książki już nie było, więc nie poczyniłam bardzo spontanicznego zakupu w zamian, tylko tak sobie pomyślałam, okej, zobaczę, wrócę najwyżej następnego dnia, no i oczywiście wróciłam, prawda? I kupiłam książkę Ja, która nie poznałam mężczyzn. Jest to książka, która za granicą robiła furorę. Ja w ogóle nie rozpoznałam jej właśnie po tej okładce, bo ona za granicą miała inną oprawę. Natomiast nie mam o niej praktycznie zielonego pojęcia. To jest taki postdystopijny świat, coś takiego. Nie będę Wam za dużo mówić, żeby Wam nie skłamać. Ale teraz bardzo dużo osób ją czyta i ja naprawdę widzę same bardzo, ale to bardzo pochlebne opinie, praktycznie pięciogwiazdkowe. Także jestem mega zaintrygowana.
I tutaj też informacja dla osób, które lubią to wydawnictwo, kolekcjonują sobie te książki. Książki właśnie z tej serii, pierwsze wydania są w twardej oprawie, a każdy kolejny dodruk jest już robiony w miękkiej. Między innymi w miękkiej jest już dostępna książka Oni, którą też czytałam i ona naprawdę zapadła mi jakoś w pamięć. Tam też był taki dystopijny obraz świata, więc zobaczymy, jak to wypadnie w tym przypadku. No, więc to tyle, bez zbędnego przedłużania. Książka, na którą czaiłam się też już bardzo, ale to bardzo, bardzo długo, jest to książka wydawnictwa Czarnego, seria amerykańska, Grunge, Bękarty z Seattle Piotra Jagielskiego. Ja się czaiłam na nią bardzo długo. Niestety w Empiku była dość droga. Kiedyś byłam w Arsenale i też całkiem sporo kosztowała, bo tam prawie 60 zł. A tutaj dorwałam za 40. Poszłam specjalnie na stanowisko wydawnictwa Czarnego sprawdzić, czy jest. Była i wiedziałam już, że ją kupię tak czy siak, no ale zaskoczyła mnie cena właśnie 40 zł. Jest to historia zespołów rockowych właśnie Ameryki, między innymi Pearl Jamu, który ja kocham i między innymi właśnie dlatego tak bardzo tej książki pragnęłam. Ktoś ją ostatnio czytał na Instagramie, widziałam i bardzo się podobała, także mam i mega się cieszę. Kolejna moja taka targowa tradycja, czyli wydawnictwo Marginesy i mój ukochany Wojciech Chmielarz. Słuchajcie, ja już widziałam zapowiedź jakiś czas temu i byłam pewna, że ona na targi dojedzie i będzie dostępna w przedsprzedaży. Całe szczęście się nie pomyliłam, bardzo się cieszę. Jest to Wampir i jest to kolejny cykl z detektywem Dawidem Wolskim. Piękna jest ta okładka i bardzo się cieszę, że ją mam. Oczywiście jak najszybciej postaram się ją przeczytać. Nie mogę się już wręcz doczekać. Tutaj patrzyłam sobie po opisie i powiem Wam, że on troszeczkę tak mi przypomina Bezimiennego. Natomiast uważam, że ta postać będzie bardziej charakterna i będzie bardziej takim czarnym charakterem, bo Bezimienny jest troszeczkę taki biało-czarny, taki nie do końca wiemy, a tutaj mam wrażenie, że to będzie taki czarny typek, taki złol trochę. Zobaczymy. No nie mam pojęcia, słuchajcie, ale ja książki Chmielarza po prostu kupuję i czytam w ciemno, bo uwielbiam. I myślę, że też już to doskonale wiecie, także mam i mega się cieszę. Ten mój ołtarzyk tutaj to już nie przyjmie kolejnej książki, bo już się nie mieści, więc potrzebna będzie reorganizacja, ale uwielbiam na niego patrzeć. Very, very pretty. No i tutaj też w ogóle pochwała właśnie dla grafika, który pracuje nad wydaniami książek Wojciecha Chmielarza, bo uważam, że robi świetną robotę. One są takie bardzo <clears throat> hipnotyzujące, energetyczne, po części trochę jak osobowość pana Wojtka, na tyle, na ile go, można powiedzieć, znam, więc fajnie, że to się wszystko zgrywa, no i one pięknie razem wyglądają na półce. I ostatni mój tradycyjny przystanek na targach, oczywiście jest to wydawnictwo Pauza. Ja sobie obiecałam, że żadnej pauzy nie kupię, dopóki nie przeczytam do końca tych, które mi zostały, a parę tytułów jest.
Ze 4. No ale tak czy siak, wiecie, no targi, wydawnictwo Pauza musiałam. Musiałam, zresztą dawno sobie żadnej pauzy nie kupiłam. Także tym razem postawiłam na Szczegóły, czyli książka dość świeża, niedawna premiera tego wydawnictwa i też dość często ją widziałam na Instagramie. Dość takie podzielone opinie, więc zobaczymy, gdzie wyląduję ja. Ona jest też dość krótka, co sprawia, że co mnie zachęciło do kupienia, bo wiedziałam, że dość szybko ją przeczytam, a bardzo zależy mi na tym, żeby te książki długo nie zalegały. I kolejna książka jest to Ottessa Moshfegh. I jak wiecie, ja już czytałam Mój rok relaksu i odpoczynku tej autorki, który bardzo mi się dłużył, ja go tak trochę wymęczyłam i nie byłam pewna. I też właśnie jedna książka tej autorki mi zalega, jest to ten zbiór opowiadań. Sprawdzę tytuł, bo nie pamiętam. Tęsknota za innym światem. Jeszcze się za niego nie zabrałam. No i słuchajcie, zastanawiałam się między tą książką a Lapfoną tej samej autorki, która jest klasyfikowana w tym nurcie weird fiction, który gdzieś tam gra w moim sercu ostatnio. I nie mogłam się zdecydować, a wiedziałam, że nie chcę przeholować i dałam sobie limit tylko 2 książek z pauzy. I tutaj pan mi podpowiedział, żebym sobie przeczytała dwa po pierwszym zdaniu z każdej książki. I o ile tamto miało być weird fiction, to te pierwsze zdanie było takie bardzo zwyczajne. Natomiast tutaj było coś takiego magnetyzującego. Zresztą ja Wam przeczytam. Ono też nie jest jakieś nie wiadomo jak wybitne, ale ten styl jakoś tak, nie wiem, bardzo przyjemnie mi się to przeczytało. <clears throat> Na oko nie różniłam się niczym od zwierząt, jakie spotyka się w autobusie, pogrążonych w lekturze książek w półciennej bibliotecznej oprawie przyrodniczych, geograficznych. Byłam jasną szatynką i czasem nosiłam we włosach siatkę. Więc wiecie, takie troszeczkę ciekawe spostrzeżenia już w pierwszym zdaniu. To jest chyba zresztą debiut autorki, więc też jestem może nie, że sceptycznie nastawiona, ale podchodzę troszeczkę właśnie z taką już rezerwą, szczególnie po moim roku relaksu i odpoczynku. Ale zobaczymy. W ogóle bardzo podoba mi się ta okładka. Taka magiczna. Zimowa, a zimy już praktycznie nie ma. Ale to nic, ale to nic. To nic się nie dzieje. Dobrze, a teraz już czas na książki, które otrzymałam od wydawnictw. Tą niespodziankę jeszcze tutaj przytrzymam, odłożyłam na bok, nie będę jeszcze się wychylać. Słuchajcie, od wydawnictwa WAB otrzymałam całą serię tych powieści graficznych Klub Samotnych Duchów, którą bardzo, ale to bardzo długo chciałam już przeczytać, więc bardzo się cieszę, że mam. Zastanawiałam się jeszcze pomiędzy Lightfall, ale myślę, że prędzej czy później też przyjdzie na tamte powieści graficzne pora, bo one mogą być totalnie w moim stylu. Natomiast chciałam bardzo sprawdzić ten fenomen, o co chodzi. Także też cieszę się, że mam już cały komplet. To sobie przeczytam jedno po drugiej. Nie mogę się doczekać. Kolejna książka to Marginesy i tą właśnie dostałam.
Są to lekcje chemii. Myślę, że tej książki nie muszę Wam jakoś bardzo przedstawiać, ponieważ ona robiła furorę w ubiegłym roku na Bookstagramie i powstała również ekranizacja i książka, i ekranizacja zdobywają naprawdę fajne opinie, także bardzo się cieszę, że mam, bo już się na nią czaiłam od dłuższego czasu i liczę na to, że poniekąd mnie zainspiruje, bo wydaje mi się, że ta główna bohaterka, która jest taką bardzo niedocenioną naukowczynią, gdzieś tak mnie natchnie do osiągania własnych celów i mam nadzieję też, że troszeczkę mnie wzruszy i gdzieś tam uderzy w takie moje czulsze punkty, także lekcje chemii, kochani. I ostatnia już książka. Jest to książka Anety Jadowskiej, Tajemnica domu Uklejów. I z tego co wiem, jest to inspirowane troszeczkę tym domem Usherów. Coś takiego. W każdym razie nie jest to żadna fantastyka, a komedia kryminalna. I ja chyba żadnej komedii kryminalnej właśnie Anety Jadowskiej jeszcze nie czytałam. Tutaj coś Nikola mówiła, że to nawiązuje albo jest w jakiś sposób powiązane, aczkolwiek nie tak bezpośrednio z Garstką z Ustki, czyli właśnie innymi jej powieściami kryminalnymi, ale można je czytać oddzielnie. Tutaj jest historia domu dziedziczonego przez główną bohaterkę, która właśnie opiekowała się tam kobietą, która mieszkała i była właścicielką tego domu. I gdzieś tam nawiązała się między nimi taka przyjacielska relacja, więc pani przepisała dom dla swojej opiekunki. No i pewnego razu ktoś spada tam ze schodów drewnianych i ginie. No i trzeba się dowiedzieć, co się stało, więc bardzo jestem ciekawa, szczególnie, że ja w tym wydaniu jeszcze Anety Jadowskiej nie miałam przyjemności poznać, także zobaczymy. Bardzo ładne wydanie, troszeczkę przypomina mi wydanie Agaty Christie z Dolnośląskiego, a dono. No zobaczymy, jestem bardzo ciekawa. No i teraz słuchajcie, czas na tą niespodziankę, co ja tu kupiłam, werble, proszę. Dom, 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 dom. Po pierwsze jest to kloc, po drugie jest to gatunek, po który ja w ogóle praktycznie nie sięgam, którego zresztą boję się chyba najbardziej. I po trzecie, bardzo podobała mi się okładka. Duna. Oh my god, ja nie wiem, co mi do łba strzeliło. I tę książkę otrzymałam dzięki uprzejmości wydawnictwa Rebis. Widziałam ją jakoś ze 3 tygodnie temu w Empiku i zobaczyłam tę okładkę i normalnie miałam takie wow, ja chcę to przeczytać. No i nie wiem, ja się nie poznaję ostatnio w ogóle, taki mój roller coaster gatunkowy to nie wiem, przekracza już w ogóle wszelkie pojęcie, bo ja ostatnio czytam dosłownie wszystko i to rzeczy, których najmniej w ogóle bym się spodziewała, że będę czytać i bawię się na nich świetnie i to jest najlepsze. Także mam nadzieję, że tutaj będzie to samo. No nie ukrywam, że Tutaj takiej frajdy bardzo swobodnej raczej nie będzie, tylko będę musiała się ostro skupić. No ale Duna Franka Herberta, klasyka science fiction. Naprawdę ta okładka mnie tak bardzo przekonała i w ogóle czuję tak wewnętrznie, że to będzie ten czas, żeby w końcu ją przeczytać. I cieszę się też, że mam za sobą film, tylko pierwszą część, bo mam wrażenie, że to pomoże mi lepiej zrozumieć całą tę historię, lepiej sobie to wszystko wyobrazić i łatwiej będzie mi nadążyć za wszystkim. Na pewno będę czytać, nie będę słuchać w audio, bo no nie podołam. Także Duna, guys, co się dzieje ze mną? Ja nie wiem. Nie wiem. Bardzo jest przyjemnie wydana, cieszę się, że jest właśnie w miękkiej oprawie. Absolutnie nie przeraża mnie to, że mi się złamie grzbiet. I don't care. Nie obchodzi mnie to, że już się tutaj wyginają te różki, czy jak to tam, no bo to jest miękka oprawa bez skrzydełek, więc ona będzie zmaltretowana, kiedy ja ją przeczytam, ale naprawdę mnie to nie obchodzi. Nawet będę się cieszyć, jak będzie zniszczona trochę, wiecie? Bo będzie widać, jak bardzo się wysilałam, żeby ją <laughs> przeczytać. No i tyle, dobra, nie ma co gadać. Cena regularna to jest 50 zł, więc też uważam, że naprawdę spoko. Taki klocuch za 5 dych, jak najbardziej. I to tyle, jeśli chodzi o... Uhuhu, dobra, było blisko. Było blisko. Mogłabym Wam jeszcze pokazać kilka innych książek, które gdzieś tam mi wpadły na biblioteczkę, ale nie będę tego robić, bo nie pamiętam dokładnie, o których już gdzieś tam mówiłam, o których nie. Po tak długiej przerwie ciężko wrócić, wiecie, do rzeczywistości. Ale pokażę Wam trzy, o których na pewno jeszcze tutaj na kanale nie słyszeliście. Czyli drugi tom Evelyn Jones otrzymałam dzięki uprzejmości wydawnictwa Świetlik. Jest to grupa wydawnicza kobiecego. Bardzo, ale to bardzo podobał mi się pierwszy tom, który ja słuchałam w audiobooku i ten klimat był fantastyczny. Bardzo liczę na to, że tutaj też tak będzie. I powiem Wam, że cieszę się, że mam ją w papierze, bo ja pierwszy tom też mam, ale kupiłam go dopiero po przesłuchaniu. I słuchajcie, to są bardzo ładne ilustracje w środku, więc myślę, że to jest taki dodatkowy smaczek, który nada tej historii klimatu. Naprawdę, zobaczcie, jakie ładne. Avelin bardzo mocno konkuruje z serią Wiktorii Schwab, czyli Miasto Duchów. I szczerze Wam powiem, że chyba ta podoba mi się bardziej. No ale na razie mam za sobą pierwszy tom, więc ocenię je pewnie pod koniec jako całokształt obie serie. Kolejna książka z wydawnictwa Mowa to jest Riley Sager. No czy ktoś w ogóle jest zaskoczony, że ja dalej czytam jego książki? Bo ja nie, w ogóle, absolutnie. Będę czytać każdą jedną. Są to jedyne ocalałe, te, które przeżyły. Sprawdzałam sobie w ogóle na Goodreadsie opinię i powiem Wam, że ona dość słabo wypadała, ale styl Bardzo słabo wypadło również Tylko przetrwaj noc, które okazuje się być jedną z moich ulubionych książek Sagera, także ja już przestałam się w ogóle sugerować tym, co jest napisane na Goodreadsie, szczególnie jeśli chodzi o książki tego autora. Za bardzo nie mam oczywiście pojęcia, o czym to jest, ale liczę na ogromną frajdę i mam nadzieję, że poziom abstrakcji tutaj jednak będzie w miarę zachowany <laughs> i nie polecimy gdzieś tam w kosmos, ale po tym autorze ja już naprawdę wszystkiego mogę się spodziewać i nie mogę się doczekać, aż ją zacznę. I książka, którą czytam obecnie, również wydawnictwo Mowa, jedna z najświeższych premier, Ten głód. Ja na tę książkę bardzo długo czekałam, miałam ją w oryginale i nigdy się za nią nie zabrałam. To znaczy zaczęłam, przeczytałam tam może z 50 stron, ale jakoś tak, nie wiem, no już czekałam chyba na polską premierę, bo w środku coś czułam, że ktoś podejmie tą białą rękawicę i wyda u nas. I powiem Wam, że na ten moment, tak bardzo pokrótce, jestem na stronie 127 i ta książka jest pięknie napisana. Ona jest niezwykle taka soczysta, kolorowa, pełna smaków, zapachów, coś, co ja bardzo w literaturze lubię. Ja nie lubię takich suchych powieści, takich po prostu gdzieś tam od czapy opowiedzianych. Ja bardzo cenię sobie wszelkie szczegóły i tutaj ta dbałość o szczegóły w wykonaniu Summers jest naprawdę potężna. Jest to o kobiecie, która morduje swoich kochanków i później ich zjada. Interesujące. No, female rage, tak? Czyli też motyw, który mocno podbija serca czytelników. Moje zresztą też. No i tyle. Na ten moment nic więcej Wam nie powiem. We wrap-upie dowiecie się więcej i kocham tę okładkę. W ogóle jestem zaskoczona, że ona jest w twardej oprawie i ona jest taka śliska, pewnie widzicie. I ona bardzo mi się kojarzy z książkami wydawanymi lata, lata, lata temu w twardej oprawie właśnie. Kiedy one były takie jakby niby płótno, ale jednak twarda oprawa, to jest takie śliskie, a nie matowe. Bardzo miło się zaskoczyłam. Także tyle. Nie przedłużam. To jest bookhaul. Ciach, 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 ciach. Pokazałam, co miałam pokazać. Dajcie znać, czy zaskoczyłam Was moją Diuną, czy spodziewaliście się tego po mnie, czy też nie. Ja jeszcze raz bardzo wszystkim dziękuję za cierpliwość i za to, że nie opuściliście mnie w mojej niedoli chorobowej i zostaliście i czekaliście na kolejny odcinek. Pozdrawiam wszystkie osoby jeszcze raz, z którymi miałam przyjemność spotkać się na targach. Ciebie też, Aniu, bardzo pozdrawiam i cieszę się na maksa, że udało nam się spotkać i pogadać na żywo w końcu, chociaż przez tę chwilę. A ja życzę Wam, słuchajcie, dużo zdrowia, bo myślę, że teraz chyba wszystkim się to przyda. Tymczasem życzę Wam fantastic dnia i widzimy się w następnych filmach. Pa!
Toppen utav toppen.